Dzień dobry, nazywam się Marta Nowacka, jestem psychologiem oraz interwentem kryzysowym. Ukończyłam również szkolenie podstawowe z terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach. W swojej pracy korzystam najczęściej, ale nie tylko z metod wywodzących się z podejść poznawczo-behawioralnych, które zawsze staram się dopasować do Twoich indywidualnych potrzeb. Zapraszam osoby dorosłe zmagające się z lękiem, zaburzeniami nastroju, różnymi kryzysami życiowymi, myślami samobójczymi, napadami objadania się, trudnościami w relacjach czy problemami w radzeniu sobie ze stresem. Wspieram osoby ze społeczności L G B T plus w radzeniu sobie ze stresem mniejszościowym bądź problemami specyficznymi jak akceptacja swojej orientacji seksualnej. Pomagam również w budowaniu pewności siebie, pracy nad asertywnością, komunikacją, zarządzaniem czasem czy nazwaniem swoich zasobów. Moim celem jest stworzenie bezpiecznej, pełnej akceptacji przestrzeni, w której każda osoba będzie mogła mówić o swoich myślach, emocjach czy wyzwaniach. Wspólnie postaramy znaleźć rozwiązania, które pozwolą Ci poczuć się lepiej oraz zbudować trwałe zmiany. Zapraszam do umówienia spotkania, jeśli zmagasz się z różnymi trudnościami, przeżywasz kryzys, potrzebujesz wsparcia w codziennych wyzwaniach lub jeśli po prostu chcesz lepiej zrozumieć siebie i rozwijać swoje umiejętności.